Hejka, z tej strony LEGOmanka i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Sprawdźmy To. Dzisiaj oceniamy sobie magazyn Lego Ninjago Legacy i jest to numer drugi, jak tu widzicie. Kosztuje on dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i oprócz minifigurki Zane'a i Nindroida, do której przejdziemy na końcu, dostajemy kartę limitowaną numer dwadzieścia jeden, epicki Jay kontra Mroczny Władca. Hmm, całkiem spoko. I saszetkę z kartami. Także sprawdźmy, co jest w środku. Może jakaś ciekawa karta, ale już widzę, że raczej nic interesującego tu nie znajdziemy. Ale legendarny Krux. Mhm. Odwrócona karta, czyli Jay w otchłani. Karta puzli, taki kol. Śmiałam się, że on wygląda trochę jak jakiś butlek czy coś innego. E, karta Hamuj, chyba nowość. I karta specjalna Nia jako smok wody, moc wody. Kto by się spodziewał. Także teraz na prędkości sobie przeglądamy magazyn, w którym szczerze mówiąc no nic ciekawego nie znajdziemy, przynajmniej dla mnie. Oprócz, jak widzicie, tradycyjnie reklamy, tam była Star Wars, no teraz mamy tu komiks z Pixar, z Pixar yy, i no co, widzicie, tak to wygląda. Plakat. O, ta nawet część plakatu mi się podoba, niby Lego Ninjago Legacy, ale bardzo yy, klimat reaktywacji, no bardzo, no pewnie dlatego, że to jest do reaktywacji, wygląda czadowo. A drugi to Jay kontra Nadakhan. Mm, tyłka nie urywa. Fajnie by było, jakbyśmy kiedyś zobaczyli Nadakana w tym magazynie, ale czuję, że to jest marzenie i niestety nigdy tego nie ujrzymy. Trochę informacji o Zane Legacy, jakieś tutaj podniebne przygody właśnie z Nadakanem. E, mini komiks chyba? Nie wiem. Tutaj informacje o zestawach, a właściwie grafiki z nowymi zestawami i zapowiedź kolejnego magazynu. piątego maja mamy minifigurkę Kaja kontra Boa Destruktor. No i na razie to tyle. Nie widzę tutaj jakiejś reklamy, żeby karta specjalna miała być czy coś w tym stylu, ale może zobaczymy, kto wie. No i tu reklama kart Lego Star Wars. No ale Star Warsy nas nie interesują, ale Ninjago. Także przejdźmy już do tych minifigurek. No i tak prezentują się nasi bohaterowie. Zacznijmy sobie od Zane'a, bo moim zdaniem jest to mm, najbardziej interesująca figurka z tego magazynu, ponieważ pomimo tego, że to jest Zane Legacy, którego już mieliśmy chyba z dwa razy w tym magazynie, albo raz przynajmniej, no to jest on tutaj w zupełnie nowym wydaniu, które, no, muszę przyznać, wygląda interesująco przy tej minifigurce. I tył tak się prezentuje. No tu mi się podoba bardzo ten wzór taki lodowy na jego bluzie, czy kimonie, jak zwał, tak zwał. No i główka, jak widzieliście, niestety nie jest dwustronna.
I co mnie zdziwiło, ponieważ uważam, że przy Zane powinna być główka dwustronna, tym bardziej, że nasz Nindroid z tego paku tutaj dostał taką główkę i przez to wygląda trochę śmiesznie, bo jak widzicie, odwracamy główkę, no to ma dwie twarze tak naprawdę i nic nie zasłania tej drugiej, więc no <laughs> śmiesznie. Broń Nindroida jest taka sobie. Do tego dostajemy jakiś tutaj jetpack, można powiedzieć, albo jakieś inne urządzenie. Sama ta nakładka jest ciekawa, muszę przyznać. Jednak co do tego, jak postanowili to zabudować, czyli w ten sposób, no to już takie mocne dwa na dziesięć bym powiedziała. Także tak prezentuje się zawartość tego magazynu Lego Ninjago Legacy. Jedna saszetka, karta limitowana i dwie minifigurki. Jedna na duży plus, druga już taka se. No ale co wy sądzicie? Piszcie w komentarzach, a ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się, no i cześć!